Dolny podjechał.
Fajnie. Gala.
Leży dwóch H. No jest, kurwa, nie wiem, nie widziałem go.
Kurwa, co runda to samo. Ja pierdolę, jak to jest możliwe.
Niesamowite.
Aha.
Mnie taka kurwa zabija.
Ja pierdolę.
On czym wchodzi gala?
Za side'em. A to już ty sam zostałeś. Short, co to? Short. Nice.
No ja dostałem dziewięćdziesiąt osiem przez smok.
No nie!
Samochód.
Gdzie? Samochód. Kur...
Pojazd B śpi, chodźcie.
Ruszyłem się.
Jeszcze nam idzie. Pali się gala.
A, i plecy w ogóle z longa.
Plecy i short.
Czekasz go dojadą, nie?
A W P.
Dojechał już mida.
Nie no. Wyjebmy go.
Leży short.
Nice. Nie wiem.
Pali się, pali się.
Pali się. Czekaj. Mieszanka, kurwa.
Nie, jest przed bramą, kurwa. Jeden A, jeden B.
Do C T zaskoczył.
Zabił się.
No.
A masz czyste.
Bramą był. Nice.
Kurwa, jest short.
Leży?
Zrobiłem z C T.
Zbijam.
Lewo mid.
Kurwa.
Trochę dostał.
Jedziemy to. Nie, no podjechał już, kurwa.
Gale może.
Zielony, żeby ci...
Leży.
Nic nie widzę, kurwa.
Zabiłeś?
Dwóch jeszcze.
No jest Schmidt, kurwa, no co za łeb.
Hello?
Short jeden może być.
Paka jest u mnie, jeden long.
A leży.
Ej, kurwa.
Ma short.
Wy... Jeszcze was nie mam, myślałem, że już jesteś na...
Czy jeden?
Raczej jeden. A jednak.
Dwóch.
Jeden top mid.
Do mi da.
Ja pierdolę.
Nie no, po bani jest mid.
Po głowie, gala.
No on jest C T, no kurwa.
Jest jeden.
Mogą bit być. Ja mam smoka.
Mid, gala jeden.
Już B jest side. Kurwa.
Była jakaś runda, że on nie był ostatni?
Jeden z tego, dw- dwóch long. Trzech long. Three long, three long.
Kurczun.
Rampa idzie.
Side. A, ramp.
Kurwa, on ma więcej szczęścia niż kurwa rozum.
Nie wiem, mam na fart. Nie mam biało.
Rzecz.
Kurwa. Gdzie ten nade poleciał?
Czuję za plecy. Cofnij B S.
A, nie wiem.
Jeden w B S-ie.
Ja pierdolę.
No chuj.
Oj, oj. Nie jest kolorowo na
To jest to.
Gracie nexta?
łazarskim rejonie. O, ja gram.
Gramy, gramy.